Cześć kochani, witam Was i pozdrawiam. Wodnik za nami. Lecimy ze znakami zodiaku. Zobaczymy, jaki znak będzie następny na wrzesień. Waga. Mamy wagę. Lecimy ze znakami. Waga. Waga na wrzesień. Słuchajcie, będzie tutaj. Musiałam zapalić światło, żeby jakoś, żebyście mieli lepszy obraz, lepszą widoczność. Ale będzie tutaj paseczek. Może ten pasek później gdzieś, że tak powiem. No, zniknąć nie zniknie. Mam nadzieję, że nie będzie Wam aż tak bardzo przeszkadzał. Światło będzie się po prostu odbijać. Lecimy. Waga na wrzesień. Waga, praca i finanse. O, poleciało. Niech będzie. Praca i finanse. Waga, dziewiątka buław. Ach, troszeczkę przybliżymy. Rodzina, dom. No co jest z kartami? Rodzina, dom, przyjaciele. Kiculo, co ty mi tu, co? Co ty mi tu rozrabiasz? Rodzina, dom, przyjaciele. Księżyc. Single. Ósemka mieczy. Hmm. Relacje partnerskie, związki partnerskie stałe. Kicek. Rycerz buław. No chodź się tu umościć, tu z tyłu za mną. Co przychodzi nieoczekiwanego, niespodziewanego do wagi we wrześniu? Piątka kielichów. Słuchajcie, nie podoba mi się. Ten, wrze- ten miesiąc macie póki co nieciekawy. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Na co waga powinna uważać? Na czwórkę monet. Wyniki podsumowania miesiąca dla wagi. Papież. Weźmiemy sobie jeszcze energię ogólną wagi na miesiąc wrzesień. W jakiej będzie energii? Król monet. Mimo wszystko stabilnie. No to nie ma tego złego. Widzicie, widzicie. Lecimy. Jeśli chodzi o pracę i finanse, kochani, no tutaj macie swoje cele. Wy wiecie, jaki jest cel, wy do niego dążycie.
Wy do niego dążycie. Kochani, nie straszne Wam są jakiekolwiek przeszkody. Ja mam wrażenie, że tutaj bardzo mocno e, kombinujecie. Że... Ja mam wrażenie, że tutaj tak jakbyście mieli... Hmm, e, powracacie do pomysłów, które wcześniej krążyły Wam po głowie. Wy być może chcieliście coś tworzyć od nowa, chcieliście się czymś zająć. Być może chcieliście zmienić pracę albo po prostu zająć się zupełnie czymś innym, może przebranżowić się. Ja mam wrażenie, że tak jakbyście może otworzyć własny interes. Słuchajcie, to wygląda na to, że wy jednak powracacie do tych myśli, powracacie do tego pomysłu, wy zaczynacie tworzyć. Myślę, że wagi tutaj są zdeterminowane, wagi wyznaczają sobie cel i wagi do niego dążą. Okej. Co więcej, hmm, jakiekolwiek konflikty, spory, spory mogą być, że tak powiem, po drodze. Stąd te przeszkody, które wagi tutaj mogą mieć. Natomiast wyjdziecie jak burza. Macie cel, do niego dążycie. Konflikt, spór, jakaś rywalizacja. Ja mam wrażenie, że wy tutaj nie chcecie wdawać się w żadne spory. Wy zostawiacie wszystko w takiej, no, patowej, nierozwiązanej sytuacji. Nie chcecie z nikim walczyć, nie chcecie się z nikim spierać. Mam wrażenie, że stawiacie przede wszystkim na siebie i wy po prostu y, po, idziecie według swojego planu, wy idziecie według swojego schematu. Okej. Jeśli chodzi o y, rodzinę, dom przyjaciół, co mi te karty tak nie chcą? Rodzina, dom, przyjaciele, kochani. Ciach, przesuniemy ciut. Rodzina, dom, przyjaciele, uwagi we wrześniu. Hmm. Spotkania wieczorową porą, po zmroku, jakieś tajemnice, kochani. Jeżeli będziecie, jeżeli jesteście w jakiejś relacji romantycznej, ukrywanej, kochani, no ja mam wrażenie, że cały czas jest tutaj współpraca, cały czas jest równowaga, cały czas pracujecie nad tym, żeby ta równowaga była. Natomiast troszeczkę lęku, jakichś obaw możecie mieć. Mam wrażenie również, że mm, no, są tajemnice i te tajemnice są bardzo, bardzo mocno skrywane. Jeśli nie chodzi o relację romantyczną, kochani, ja mam wrażenie, że wy po prostu pracujecie nad tym, żeby czy to w relacjach przyjacielskich, czy rodzinnych, żeby tutaj ta równowaga między wami była, żeby była między wami zgoda, żebyście się dobrze rozumieli. Pracę nad tym cały czas podejmujecie. Mam wrażenie, że mm, hmm, Mam wrażenie, że e, możecie obawiać się, czy jednak tyle samo, że tak powiem, że ta równowaga w dawaniu i braniu, czy nie będzie zachwiana. Natomiast mimo wszystko jednak e, mm, wychodzi, wychodzicie z uczuciami, pracujecie nad tym. Co więcej, jeśli chodzi o rodzinę, dom, przyjaciół, ja myślę, że bardzo mocno tutaj wagi będą analizować e, jakiekolwiek zmiany. Wagi będą tutaj śledzić otoczenie, wagi będą tutaj bardzo mocno obserwować. Troszeczkę z dystansem będziecie podchodzić do wszystkiego. Mam wrażenie, że będziecie troszeczkę też tacy, mm, no nie chcę mówić nieufni, ostrożni, ostrożni co do podjęcia jakichkolwiek kroków, co do podjęcia jakichś, co do jakichkolwiek y, propozycji. E, mogą pojawić się jakieś propozycje hmm, do tego, żeby na przykład dobrze się bawić, kochani, tak? Natomiast tak jakby, hmm, tak jakbyście podchodzili z dystansem do pewnych takich kwestii. Ja mam wrażenie, że wagi bardzo mocno będą tutaj kombinować, yy, przede wszystkim, aby zawalczyć o swoje szczęście, o pełnię szczęścia, o szczęśliwy dom, o szczęśliwą rodzinę i przede wszystkim o spokój. Jeśli chodzi o single, hmm, single, drogie single. Single tutaj są w ogóle poblokowane. Dlaczego? Ojej, rozżalone serduszko. No. Single bardzo mocno kombinują, żeby zakończyć jakieś, no tak, była relacja, była i nie ma. Coś się złego wydarzyło, padły jakieś przykre słowa, jest kombinowanie, jak się wydostać z tego bólu, z tego cierpienia, z tego rozżalenia. Mimo wszystko szukacie rozwiązań i no, jakby nie było, blokujecie się, blokujecie się, zamykacie się, kochani, w swojej klateczce. Mam wrażenie, że wy mimo wszystko będziecie po czasie takiego rozwalenia tej stabilności, tych stabilnych fundamentów, że wy będziecie jednak e, e, szli według swojego planu, kończycie jakiś cykl, ten przykry, zły cykl w waszym życiu, idziecie w stronę zadowolenia, radości i szczęścia. Wy chcecie się cieszyć, dlatego wy będziecie tutaj, no tak, Single zakończyły relacje i cały czas ją przeżywają, ale to jest tak jakby moment, wrzesień, na, we wrześniu będziecie jeszcze poblokowani, ponieważ cały czas nie będziecie mogli znaleźć rozwiązania z tej sytuacji. Natomiast wiecie, że najważniejsze dla Was jest Wasze szczęście i do tego będziecie zmierzać. Jeśli chodzi o relacje stałe, partnerskie, tutaj mamy mocne działania, kochani. Tutaj jest ruszenie z jakimiś działaniami. Jakieś zmiany, kochani, jeżeli... Mhm, jeżeli na Waszą relację wpłynęła jakaś, wpłynęło otoczenie, wpłynęła jakaś większa grupa osób, miała wpływ po prostu na rozwój Waszej relacji, doszło u Was do starć, ja mam wrażenie, że tutaj mimo wszystko jednak będą jakieś działania, przeprosiny, jakieś działania, żeby zażegnać e, jakieś spory, konflikty. Mam wrażenie również, że bardzo mocno tutaj będziecie się mierzyć z problemami, jeśli chodzi o wasze mm, stabilne fundamenty. Coś może pierdyknąć, coś może się tutaj zadziać nagle, kochani. Możecie tutaj, możecie się tutaj mm, ze sobą poszarpać przez jakieś problemy, przez jakichś ludzi przy waszej relacji. E, pomimo tego nie macie się czym przejmować, kochani. Zażegnacie, e, zażegnacie ten czas, e, ten, no, zażegnacie te problemy. Ciężar spadnie Wam z serca, będzie powód do radości, do szczęścia i do tego, żeby w końcu odpocząć, zregenerować się, ale również, żeby tutaj był spokój. Jeśli chodzi o to, co wagi, co przychodzi do wag nieoczekiwanego, niespodziewanego w miesiącu wrześniu, no, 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 nie skaczemy. Co przychodzi niespodziewanego? No, jest rozpacz w kratkę, jest, jest, mleczko się rozleje, popsuje się prawdopodobnie wasza relacja. Ja mam wrażenie, że tutaj mm, chwilowo dojdzie do zawieszenia w, mm, w drogie wagi. Hmm. Wy będziecie chcieli przeprawić się na drugi brzeg. Ja mam wrażenie, że tak jakbyście na taki spokojny, wy będziecie czuli przede wszystkim, że chcecie mieć ten spokój w swoim życiu i będziecie w tą stronę szli, ale to, co przychodzi nieoczekiwanego, niespodziewanego, to to, że może wam się coś zepsuć, coś może wam się jeszcze popsuć. Słuchajcie, wy tak jakbyście nie dostrzegali możliwości na mm, nie zauważali tych możliwości, że możecie coś wskrzesi-, wskrzesić, naprawić. I mam wrażenie, że tutaj wszelkie działania tak jakby mm, zostają w przeszłości. Wy idziecie na spoczynek, idziecie w zawieszenie, ale tym samym zaczynacie obserwować, zaczynacie myśleć nad sytuacją, jak do niej doszło, co się popsuło. Będziecie robić to w skupieniu, w samotności, ale też mm, w spokoju. E, co więcej, hmm, no, wagi tutaj mimo wszystko hmm, będą myślały o sobie, będą myślały o sobie, o tym, żeby mieć swoje życie pod kontrolą, wszystko pod kontrolą, żeby dążyć do sukcesu, żeby dążyć do zwycięstwa, wyjść ze strat. Stawiacie na siebie. Tu możecie troszeczkę myśleć, hmm, nawet nie troszeczkę, może przejawiać się tutaj taki trochę egoizm u Was, ale e, najważniejsze dla Was w tym miesiącu będzie Wasze dobro i to, żebyście mm, nie siedzieli, kochani, w stratach, żebyście mieli nad tym kontrolę i panowanie. Dobrze, na co wagi powinny uważać w tym miesiącu? Kochani, na to, żebyście nie zamykali się w swojej strefie komfortu, żebyście działali, żebyście komunikowali się z ludźmi, żebyście gdzieś, czy, no, żebyście ruszali w ogóle, słuchajcie, z jakimiś działaniami, żebyście nie byli bierni, nie siedzieli w miejscu. Ważne jest również to, żeby się może, nawet jeżeli jest stagnacja w waszej, dojdzie do stagnacji, do zawieszenia waszej relacji, nie siedźcie w miejscu, nie siedźcie w swojej strefie komfortu, nie użalajcie się, że tak powiem brzydko, nad sobą. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby się skomunikować, żeby tutaj cały czas był ruch w waszej komunikacji, żeby tutaj doszło do, do zgody, do pojednania. Ważne jest, żebyście nie zamykali się. Kochani, nie trzymajcie się kurczowo swojego miejsca. Dokładnie, jeżeli czujecie, że musicie pobyć sami ze sobą, że musicie się odizolować, że to jest dla was najważniejsze i to ta izolacja da wam takie poczucie zadowolenia. Hmm.
Szukajcie mądrości w sobie i szukajcie, szukajcie jakichś rozwiązań, kochani. Nie siedźcie w tej izolacji. Okej. Jeśli chodzi o wyniki, podsumowanie miesiąca, no, jakaś mądrość, kochani, w Was się przejawia. No. Wzrost duchowy. Mam wrażenie, że tutaj będziecie mieć... Hmm, będziecie po prostu pokładać wiarę w to, że wasza osoba, wasza partnerka, wasz partner mimo wszystko przestanie izolować się, że będzie miała te, że będzie empatyczna, że wyjdzie do was z uczuciami i, i, i w końcu te szczęście zawita. Tak jakbyście pokładali wiarę w to, że, że znajdziecie rozwiązanie, że wszystko pięknie się ułoży. A co ja przed chwileczką powiedziałam? Nie zamykajcie się, kochani, w swojej strefie komfortu. Tutaj wychodzi na to, że jednak cały czas siedzicie i rozmyślacie, pokładacie wiarę, ale tutaj nie ma jakiegoś ruchu. Ważne jest to, żeby się troszeczkę poruszać, kochani, żeby troszeczkę, no, żeby ta energia cały czas przy was była, żeby tutaj dążyć do jakichś zmian, żeby tu wszystko cały czas było, żeby tu nic nie ustało, kochani. Myślę, że co ponadto, powolutku, małymi kroczkami będziecie, e, kochani, będziecie dążyć do stabilności. Ja myślę, że mogą wszelkie jakieś działania, tak jakbyście, tak jakbyście uwalniali się od jakichś przygód. No, a zdecydowali się na powolne kroki do stabilności. Jeśli chodzi o energię <clears throat> ogólną waszą w tym miesiącu, mimo wszystko stawiacie na stabilność, kochani. Jesteście spokojni, jesteście opanowani. <clears throat> Jesteście spokojni, jesteście opanowani, dbacie o swoje kwestie materialne i finansowe. Powoli, małymi krokami kończycie z przeciążeniem, zrzucacie ciężar ze swoich pleców. Ja myślę, że zaczynacie inwestować w siebie i patrzeć na siebie. Wy tak jakbyście hmm, troszeczkę też chyba uciekli do pracy, tak jakbyście tutaj mm, skupili się głównie na finansach, na, e, <clears throat> <clears throat> na finansach, na kwestiach materialnych, ale wszystko będzie ze spokojem. Myślę, że jest plan. Wy będziecie planować, kochani, co zrobić, żeby z takiego chłodu a, mm, przejść w otwarte serce, w empatię, w, no, w słodycz. Wy będziecie bardzo mocno kombinować, żeby otworzyć swoje serduszko i uczucia do osoby, którą darzycie właśnie tymi uczuciami. No, chcecie spełniać marzenia, a nie martwić się o nie. Okej. Emocje. W jakich emocjach będzie waga? W jakich emocjach będzie waga, jeśli chodzi o kwestie finansowe, kwestie pracy, bo tutaj przecież jest zdeterminowanie i cel. Wy jesteście zdezorientowani, troszeczkę zagubieni, zdumieni, skołowani, czyli wszystko pomieszane z poplątanym. No, chcecie powrócić przecież do planów, do jakichś pomysłów na tworzenie czegoś nowego. Jeśli chodzi o rodzinę, dom przyjaciół, kochani. Mm. Fiu, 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 fiu. Rodzina, dom, przyjaciele. Szczęście, błogość, radość, zadowolenie. No jest to słoneczko, jest księżyc i słoneczko. Jesteście zadowoleni. Swoje tajemnice trzymacie dla siebie, ale jesteście zadowoleni z tego, z tej równowagi, nad którą pracujecie. Jeśli chodzi o singli, single, single. Hmm. No, przestraszeni, bojaźliwi, zalęknieni, przerażeni, kochani. No, jesteście w tej klatce mentalnej. Te myśli was gdzieś przytłaczają. Jeśli chodzi o relacje stałe, partnerskie, zachęceni do działań, pokrzepieni, ośmieleni, wspierani. Czyli mimo wszystko chcecie, żeby, żeby rozwiązały się problemy, tak? Myślę, że tutaj bardzo mocno skupicie się na działaniach. Ok, jeśli chodzi o jednorożce, tradycyjnie jednorożce. Hmm. Jednorożce dla wagi na miesiąc wrzesień. Jaka jest rada od jednorożca? Wolność. Bądź dziki, bądź wolny. Wybierz wolność. Upomnij się o swoją niezależność. A ciekawe. I No właśnie, ta wolność, kochani, nie zamykajcie się w strefie komfortu. Nie izolujcie się. No. Myśli pozytywne dla wagi na wrzesień, na wrzesień. Jedna myśl pozytywna. Zwiększ swoją energię. Twoje myśli to wibracje, które przyciągają pozytywną albo negatywną energię. Dokładnie tak jest, kochani. To, co myślicie, to, kim jesteście, czym jesteście, to samo przyciągacie. Jeżeli jesteście w negatywach, to samo przyciągacie do siebie. Jeżeli w, jeżeli w pozytywach, przyciągniecie pozytywną energię. Zwróć uwagę na swój obecny stan emocjonalny. Usuń wszelką negatywność poprzez rozmowę, ruch, oddech, pracę, modlitwę, medytację i tym podobne. Następnie skieruj swoje myśli z powrotem na miłość i niezliczone możliwości. Kiedy podniesiesz swoją energię, przyciągniesz dostatek zdrowia i dobrobyt do swojego życia. I to jest dokładnie to, kochani, o czym mówiłam. Nie siedźcie, nie rozpaczajcie. No. Działajcie. Dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, zachęcam do subów. Pozdrawiam Was, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Buziale, pa pa.